Zastanawiam się trochę i postanowiłem dołączyć do mojego sposobu zniesienia MW2 jeszcze jeden krok. Mianowicie zostawię je na 1 albo 2 dni na balkonie w śniegu. Zobaczymy, co się z nim stanie. A więc tak, tu mam właśnie balkon. Piękny balkon z garnkami. Jest tu nasze piękne MW2 w środku, żeby nie było. Czekajcie. Jeszcze też. Na PC to więc dwie płyty. Dysk 1, dysk. Czekajcie, 2. O. Tak. Instrukcja też. Bardzo, bardzo, bardzo cienka. 8 stron chyba. Tak. No to jest też MW2. Więc pierwsze co robimy, żeby mógł je obserwować, takie przed drzwiami od balkonu postawię. Sobie rzucamy MW2. Tak, i sobie leży. Ja cyknę zdjęcie i tak będę co parę tych godzin cykał zdjęcie. Wieczorem już tego nie będzie widać, bo jest zima i ciemno będzie szybko. Więc jakoś tam mi się może to uda nagrać. Teraz kończę, bo mi na kamery padł śnieg. Tak. Mamy następny dzień, tak? Po nagraniu wyrzucenia MW2 na dwór. Śniegu za dużo nie przybyło. Jest już ciemno dosyć. Jest godzina około 16, przed 16. Kotek. Kotek. Dobra. Mamy tu MW2. Było na nim trochę śniegu, ale zmiotło go. Nic się chyba z nim za dużo nie działo. Teraz wezmę je. O kurde, przywarło do ziemi. O, jest. Zobaczmy, co się stało. Jak na razie. Może chwilkę światło włączę. Mamy światło. Tak, coś się z nim stało. W środku instrukcja pomarszczona lekko. Płyta, czy coś się z płytą stało? Jakieś wzorki? Liczę na jakieś wzorki na płycie. O, są! Taka jakby spocona płyta, widzicie? A była czyściutka.
Przełożenie, okej. Więc są wzorki. Długiej płyty już nie będę sprawdzał. Instrukcja. Mokre wszystko. To jest zimno. Jakie gówno, kurde. A więc największe gówno, w jakie grałem, przeszło swój pierwszy etap niszczenia. Mów kiedy włączasz.
No.
No. <clears throat> Cześć, tutaj Olaf Divine Jastrzembski. Chciałem wam pokazać kolejną część niszczenia MW2. Tak, pierwsza część to było zamarzanie na balkonie, które było bardzo ekstremalne jeden dzień. A teraz postanowiłem to rozstrzelać i podpalić, tak? Czyli postanowiłem MW2. O, proszę. Daj podejść przecież.
Czekaj, ja tego nie widzę, gdzie to położyłeś.
Prosto.
A, dobra, <laughs> już widzę.
Tak, zrób. MW2. Tak, więc mamy.
Cię widać, wiesz o tym?
Tak, mamy <laughs> MP5. Ciężko jest przycisnąć to przycisk nawet, no. No! I strzelamy do MW2. Czy to jest takie fajne? Nie wiem, to jest celownik, Dawid, weź tę kamerę. Nie widzę celownika. Okej.
To się tak trochę odbija.
Pokaż, co?
To się tak chyba szczerze trochę odbija.
Pudełko na nie położę. Oj. O, nic nie mamy? Może się na magazynek dać weź.
Stopy.
Trochę więcej.
Trochę odbija tym już. Trzymaj przy płycie.
Uuu! Czekaj, bo nie ma.
<laughs> Płytę oblej tym.
Ładnie! Czas druga. O!
Waliła.
Zwiało nam pierwszą płytę, teraz trzeba drugą dopchnąć się do ziemi. Butem. Gorąco w ręce.
<laughs> Ale ma zimno, kurwa, grzej.
Może się ogrzać.
Ogrzej mnie.
Chyba się skończyło się. No, na górę, na górę, na mnie.
Ej, ja chyba mam identyczny. Co?
Na mnie. Na mnie.
Co? Aha.
To był mój sposób na zniszczenie MW2. Nie było to jakoś bardzo fajne.
Nie widać cię.
Płyta też parę dziur.
Ty jesteś kurwa, ją nie ruszaj, ja może wezmę latarkę.
Widać dziury?
Nie. Dobra, no już lepiej z latarką.
Mogę, tak. Dziury są. Zniszczenia są.
Zimno jest.
Druga płyta. Też połamana, widać.
I było widać.
Zmarznięte.
Nie boli cię ten kawałek, co ci się wbił w rękę?
<laughs> Właśnie boli.
<laughs>
Okej, jeszcze raz. Za kamerą stał Dawid Tuszyński, ja Olaf DIVINjE Jastrzembski byłem prezenterem, tak? I zniszczyliśmy MW2, może to nie był jakiś super fajny sposób jak na przykład FPS Russia, ale w końcu dokonałem tego, tak? Płyta marzła jeden dzień na balkonie. Teraz trochę to nie posiliłem z MP5 ASG i no i poznaliście mnie z drugiej strony, nie tylko jako gracza. Więc Dawid, <laughs> przestań robić. Are you fucking kidding me face? Dobra. No i dobra. Może zrobię jakieś więcej filmików.
Oj, ten same.
Tak, o, proszę bardzo. Od razu się znalazły kuleczki do MP5.
Takie dowcipy.
Mamy to wida. Odblaski ci się świecą, Dawid, weź popatrz.
Co?
Odblaski ci się świecą. No i oczywiście ja.
Mam blaski.
A więc tak, mamy tu nasz super pro ekstra sprzęt, tłumik wystaje, a te piątki, siateczka w siateczce. Trochę części od MW2. No i zrobiliśmy to. Wiatr jak cholera. Zimno, minus 5 stopni co najmniej. Nie wiem ile, ale śnieg się trzyma od 2 dni, więc jest w porządku. Tak.
Nie zastanawiałem się długo, co mówić, ani jak to powiedzieć.
Dlatego to zmontujemy na miejscu.
No właśnie, trochę to edytuję. No a ten filmik właśnie teraz oglądacie po napisach.
<laughs> Ja wczoraj wyciągałem przez pół godziny auto z zaspy. Dzisiaj znowu będę 2 godziny odmarzał pewnie. Kurwa, chyba się oplułem.